Witam Was serdecznie. W tym filmie pokażę Wam, w jaki sposób zdemontować, może nawet nie zdemontować, tylko w jaki sposób rozmontować reflektor Opla Astry G. Chyba, jeżeli dobrze się nie mylę, taki sam jest w Zafirze. Jak go rozłupać w taki sposób, żeby dostać się do mechanizmu w środku i na przykład naprawić układ regulacji, albo na przykład wymienić sam odbłyśnik w środku, albo go po prostu wyczyścić. Sporo osób nie wie, jak to zrobić, mimo że są różne manuale. Zwykle jakieś tam manuale na zasadzie opisu lub razem ze zdjęciami, które niewiele daje, no i nie zachęca do samoczynnego otwarcia reflektora. Więc ja Wam pokażę w tym filmie, jak to zrobić. Mamy tu dwa reflektory z tego samego samochodu, Opel Astra G, 98 rocznik. Jak widać, troszeczkę pożółkniałe są to różne plastiki. Odbłyśnik oczywiście już nie odbłyska tak jak powinien. Tutaj, jak widzicie, jest trochę wody, dlatego że jednego już w połowie rozłupałem, to znaczy ściągnąłem uszczelki. To jest taka uszczelka, zaraz Wam pokażę na pełnym, jak to wygląda. Te tylne takie nasadki na odbłyśnik i na reflektor. No i już go umyłem pod prysznicem. Dlaczego umyłem pod prysznicem? Ponieważ do rozdzielenia szkła plastikowego oraz tej obudowy potrzeba jest temperatura. Niektórzy potrafią to robić za pomocą czy to suszarki, czy to, nie wiem, innego rodzaju urządzenia nadającego ciepło. Lecz najlepszym rozwiązaniem jest wsadzenie po prostu tego reflektora czystego, podkreślam czystego, umytego, do piekarnika na około 20 minut, 10 minut, wszystko zależy. U każdego inaczej może pracować, mimo że mamy regulację podobną w piekarnikach. Tak więc około, myślę, 10 minut w piekarniku na 180 stopni powinno być wystarczające. Może krócej, może dłużej, po prostu będę to obserwował przez szybkę piekarnika. Wtedy wyciągamy nasz reflektor. On będzie oczywiście ciepły, dlatego jeżeli będzie za ciepły, to warto oczywiście jakieś rękawiczki sobie założyć. I on wtedy po prostu się rozłupie, ponieważ ten silikon, ta guma, ta masa, która go tutaj zabezpiecza, ona będzie już bardzo mięciutka i po prostu powinniśmy ten reflektor w dwóch rękach rozłupać na dwa kawałki. Oczywiście niezbędne będzie potem usunięcie tej gumy i nałożenie takiego silikonu specjalnego lub nawet innego niespecjalnego w te samo miejsce, tak żeby odpowiednio zabezpieczyć połączenie, żeby nie przeciekała tutaj woda. Ok, myślę, że pokażę Wam teraz najpierw pełny reflektor, tak żeby było wszystko jasne. Po zdemontowaniu reflektora z samochodu wygląda to tak. Ja już co prawda tutaj wyciągnąłem oczywiście żarówki, ale to jest naturalne. Tak to wygląda.
Myślę, że nikogo nie powinno dziwić, jak wygląda. Tutaj jest taka gumka dookoła. Ona się trzyma na takich plastikowych zaczepach. Wystarczy po prostu pociągnąć. Klik i ściągać. Jedno, drugie, trzecie, czwarte i tak dalej. To jest ta gumka, która tam leży. Taka dookoła. Po prostu ją się ściąga. Następną rzeczą są te gumowe plastiki. Wystarczy po prostu je ściągnąć. Oczywiście umyć reflektor. I potem mamy postać taką, a tu mamy te trzy gumki, o których przed chwilą wspominałem. Je można potem oczywiście umyć i nałożyć z powrotem na już zmontowany, sprawny reflektor. Oczywiście, jeżeli reflektor już wygląda naprawdę na sfatygowany i już któryś raz powiedzmy czyścimy, kombinujemy z nim i tak dalej, kupmy po prostu oryginalne, nowe, ewentualnie zamienniki reflektorów. Już najtańsze są od 77 zł za sztukę i mamy pewność, że ten reflektor ma poprawną regulację. Snop światła może nie będzie tak idealny jak w oryginalnym reflektorze, ale będzie dobry, wystarczający i mocne światło. Tak więc ten filmik jest bardziej dla majsterkowiczów, którzy po prostu chcą pogrzebać, być może zaoszczędzić, a być może po prostu są ciekawi. Dobra, co teraz? Reflektor mamy umyty, uszczelki mamy ściągnięte. Jak widać, lustro mi tutaj w środku lata, czyli odbłyśnik. Jestem przekonany, że ta regulacja, czyli góra-dół, jeszcze może pokażę, jak są regulacje ustawiane. Tu jest jeden imbus i tu jest drugi. Ten tutaj jest od regulacji prawo-lewo. Bardzo istotna porada, jeżeli ktoś prawo-lewo będzie chciał sobie rękami imbusem kręcić, to powiem Wam tak, bardzo długo Wam zajmie, znaczy długo Wam zajmie, żebyście zobaczyli efekt. Sporo osób myśli, ja też tak kiedyś miałem, że kręcąc tym po prostu ręcznie imbusem i patrząc przed siebie nie widzi efektu prawo-lewo, to nie zauważy go zbyt szybko. Lepiej do tego celu i do tego celu wziąć sobie wkrętarkę, może nie na mocnych, wysokich obrotach, ale wkrętarkę i dopiero za pomocą niej kręcić regulację, ponieważ efekty będą widoczne szybciej i nie zniechęcą nas. Ja wezmę sobie tutaj taką jedną wkrętarkę, żeby Wam pokazać, o co tutaj biega w tym wszystkim. Nie mam takiego imbusa, jaki tu jest, zostawiłem po prostu gdzieś. Tak więc można skorzystać także z szerokiego, płaskiego śrubokręta albo na przykład Torxa. Ważne, żeby wchodził idealnie w dwa przeciwległe otwory i wtedy bez problemu nie uszkodzi ani tego plastiku, a też się da. Czyli wystarczy po prostu nałożyć i tak jak mówię, wkrętarką, nie róbcie tego, możecie to zrobić ręcznie, ale pamiętajcie, długo trzeba czekać. Ok, i kręcimy. Zobaczcie, jak działa mechanizm, który tutaj jest. Ja tu kręcę, tu jest ten mechanizm dalej i on dopiero rozkręca tym elementem, który reguluje tutaj taki wystający cypel, który oddala lub przybliża reflektor w tym miejscu. Zobaczcie, ja mogę kręcić przez około 3 sekundy, a zobaczcie, że to nawet całego obrotu nie zrobi. Tak więc wyobraźcie sobie, widzicie?
O, dopiero teraz zrobił pełny obrót. Czyli ja już się tu nakręciłem. Jeżeli miałbym to ręcznie zrobić, no to uwierzcie mi, że trochę by mi to zajęło. Tak więc pamiętajcie o tym, żeby lepiej to robić wkrętarką albo bardzo długo oczywiście ręcznie. Teraz co do kierunków. Co do kierunków kręcenia i jaki jest efekt. Jak zauważyłem na oryginalnych reflektorach GM, tutaj jest naklejka ich, czyli o, tutaj jest naklejka oryginalnego reflektora, tak to powinno wyglądać, razem z opisem, jakie są żarówki i tak dalej, i tak dalej. Ale oczywiście producent Hella. Tak więc co do kręcenia to pokażę Wam potem, gdy już go otworzę. Wtedy będzie łatwiej mi Wam pokazać, jak kręcąc, jaki jest efekt w środku. Teraz mogę Wam już powiedzieć, że kręcąc jak zegarek, na przykład tu prawo, lewo, no to będzie się kręcić tak samo regulacja. Na przykład tak jak zegarek, to też szkło będzie się przesuwało też tak jak zegarek. Odwrotnie w kierunku zegarka, to będzie się odwrotnie. Co do regulacji góra-dół jest tutaj dość prosto, ponieważ efekt góra-dół jest bardzo szybko osiągalny. Kręcąc, zobaczcie, tu nie ma takiej przekładni jak jest w prawo-lewo, tylko tu już bezpośrednio imbusem kręcimy przez przekładnię od razu, bezpośrednio przesunięciem góra-dół. Tutaj trzeba się nakręcić, czyli prawo-lewo zawsze starajmy się kręcić jednak wkrętarką. Będzie szybciej i na pewno będziemy widzieć od razu efekt, czy dobrze kręcimy, czy źle kręcimy. Dobrze jest oczywiście wiedzieć, czy w prawo to w tą, czy w lewo to w tą, ponieważ te elementy są plastikowe i im więcej razy kręcimy w prawo, lewo, to tym bardziej te plastiki, które ze sobą się tutaj łączą, się uszkadzają. No i po którymś tam dziesiątym razie może się po prostu tutaj uszkodzić. Tak więc ograniczajmy regulację prawo-lewo, no i tak samo góra-dół. Ok, zabieramy się za otwarcie tego reflektora. Myślę, że do tej postaci łatwo dojść. Oczywiście najlepszym rozwiązaniem, żeby wyciągnąć cały reflektor, jest ściągnięcie przedniego zderzaka. Najlepiej oczywiście z kanału, ponieważ tam pod spodu są takie zapinki, 4 albo 3 z przodu, potem jeszcze z boku nad kolu jedna śrubka po jednej znaczy się i gdzieś tam jeszcze od spodu. Tak więc ściągnięcie całego zderzaka z przodu i jeszcze u góry są dwie lub trzy śrubki po otworzeniu klapy. Tak więc ściągnięcie całego zderzaka jest naprawdę dosyć proste, więc warto go ściągnąć. Niektórzy, ja też tak robiłem, można wyciągnąć oczywiście reflektor ściągając tylko połowicznie przedni zderzak, to znaczy na nadkolach odkręcić śrubki od spodu, ale nie wszystkie, i można zderzak lekko tak do siebie wysunąć. Jako że on jest plastikowy, to on nie pęknie, a szpara, którą mamy, którą uzyskamy, jest wystarczająca do odkręcenia tej oto dolnej tutaj śruby, która trzyma się karoserii samochodu. To jest właśnie ta śruba, która, znaczy, przepraszam, to jest ten uchwyt plastikowy, gdzie wchodzi śruba przez karoserię i nie pozwala nam wyciągnąć reflektora bez ściągania lub odgięcia przedniego zderzaka.
Ok, tak więc ściąganie, jak już wiecie, ściągamy najlepiej zderzak, zajmie nam to chwilę, ale znacznie szybciej potem odkręcimy i przykręcimy reflektor. Dobra, zabieramy się za rozłupanie. Pierwszym elementem oczywiście jest teraz wsadzenie go do piekarnika. Pamiętajcie, umyty, żeby nic tam nie tego. I ustawienie 180 stopni w piekarniku i obserwowanie reflektora. Myślę, że już po 5 minutach ja wyciągnę, żeby przetestować, czy już. A jeżeli nie, no to poczekam jeszcze dłużej. Lepiej sprawdzać co jakiś czas, mimo że będziemy mieli utraty energii, ale lepiej to niż na przykład spalić i jakoś zasmrodzić sobie całe mieszkanie, piekarnik i tak dalej. Dobra, tak więc zabieramy się za robotę. Ok, ja już tutaj reflektor sobie do piekarnika wsadziłem. Ustawiłem termoobieg. Najlepiej oczywiście termoobieg, bo najszybciej będzie się cała powierzchnia, objętość piekarnika nagrzewać. 180 stopni. Wsadzimy sobie już nasz reflektor do środka. O, w ten oto sobie sposób. Szkłem do góry. Zamkniemy nasz piekarnik. Zaraz będziemy mogli sobie poobserwować, jak on tutaj w środku pracuje, kręci się. Ja ustawię od razu sobie 15 minut. Albo po prostu w sumie można włączyć bez żadnego czasu, bo sami będziemy sobie ustalać czas. Wstępnie około 5-10 minut, ale nie jest to powiedziane, że tak ma być. Dokładnie. Ok, tak więc w chwili obecnej nagrzewa nam się nasz reflektor. Oczywiście, tak jak mówiłem, chodzi o to, żeby tą masę gumową, która jest pomiędzy szkłem plastikowym i obudową czarną, żeby się zmiękczyła i żebyśmy mogli po prostu rozłupać reflektor. Chwilę nam to zajmie, ale celowo zostawiam filmik pełny, tak żeby każdy, kto chce wykonać tę czynność, żeby widział wszystkie ewentualne problemy, jakie mogą wystąpić. Samo nagrzanie do temperatury 180 stopni chwilę będzie trwało. Ustawię sobie tutaj zegarek. No bo ustawmy to lepiej.
Ja obserwuję sobie tutaj dookoła te elementy gumowe, to znaczy ta guma, która tak delikatnie tam wystaje. Jeżeli będzie ona się leciutko jakby tak topić, taka bardziej szklana robić, to wtedy będę już pierwszy raz spoglądał, wyciągał, żeby zaobserwować, czy już jest lepiej, znaczy czy już jest gotowe do rozłupania. Podpowiem Wam jedną rzecz, że podczas nagrzewania się piekarnika słychać takie delikatne stuki. Prawdopodobnie po prostu plastik gdzieś tam się lekko odgina. One też mogą być wyznacznikiem, żeby na przykład sprawdzić, czy już. W każdym przypadku inny piekarnik będzie troszeczkę inaczej, dlatego też trzeba po prostu wziąć to na wyczucie. Nie ma idealnej recepty. Ja tu stosuję dalej 180 stopni, jeszcze nie osiągnął, bo miga. Tak więc to pewnie potrwa chwilę. Patrzmy też, czy gdzieś tam coś nie paruje, chociaż jest termobieg, więc nie będzie to pewnie widoczne. Gdy wyczujemy tak, kurczę, że już, no to wyciągnijmy, sprawdźmy. I dalej. Ja jeszcze chwilę poczekam. Nie bójmy się, że reflektor wybuchnie, bo tu nie ma co wybuchnąć. Nie jest to też mikrofalówka, tak więc jedyną obawą możemy mieć tak, że delikatnie coś tu będzie śmierdzić plastikiem, ale myślę, że każdy, kto będzie obserwował, tak jak ja teraz, proces nagrzewania się, bez problemu ogarnie tą chwilę, która będzie odpowiednia do rozłupania reflektora. Ok. Jeszcze chwilka i myślę, ja tu tak spoglądam dość na te łączenia. Jeszcze chwilka i spojrzę. Wyciągnę reflektor i sprawdzę, czy już. Jak przysuniecie ucho do piekarnika, to słychać, gdy guma zaczyna delikatnie tak strzelać. Gdy będziecie to słyszeć, to myślę, że warto już otworzyć piekarnik i sprawdzić, czy to już.
Ok, ja zabiorę się już za pierwsze sprawdzenie. Zrobimy sobie mały stop. Reflektor jest gorący. Weźmiemy sobie takie oto rękawiczki kucharskie. Innych akurat nie mam, chociaż lepsze byłyby pewnie rękawiczki wampirki. Ale myślę, że tymi też sobie poradzę i spróbuję rozłupać już. Czy już, czy jeszcze nie już. Nie, nie są takie gorące, żeby nie poradzić sobie zwykłymi dłońmi, bez żadnych rękawiczek. Spróbuję sobie rozłupać. Mimo że jest gorący, to jeszcze nie to. Jeszcze za słabo. Nie, to jeszcze nie to. Jeszcze musi się rozgrzać bardziej. Tak więc wkładamy go jeszcze do piekarnika. I oczywiście nagrzewamy ponownie. Próbowałem rozłupać, chwytając po prostu szkło. Oczywiście są takie jeszcze zaczepy, pewnie widzieliście przed chwileczką. Są takie plastikowe zaczepy, które uniemożliwiają samo ściągnięcie. Więc trzeba po prostu podważyć taki zaczep, które są bardzo duże i widoczne. I dopiero po podważeniu tego oczywiście wtedy próbować rozłupywać. Gdy mamy reflektor tak jak tutaj szkłem do góry, to w tym wypadku już widzimy mniej więcej tutaj tą gumę, tą masę. Mniej więcej możemy obserwować, czy robi się bardziej taka wodnista, wręcz bym powiedział, bardziej szklana i przez to już jest po prostu miękka. Wtedy bierzemy, wyciągamy nasz reflektor i rozłupujemy sobie Dwa kawałki plastiku od siebie. Tu widać, dokładnie tu jest jeden z tych zaczepów, który po prostu trzeba lekko odgiąć do siebie, bo trzyma się o ten czarny tutaj taki ząbek. Odgiąć i wtedy pchać. Ale najpierw zaczynamy od jednego końca. Tutaj nie ma sensu ciągnąć, bo tutaj z dwóch stron nam będzie trzymać. Zawsze od końca reflektora, czyli od końcówki jednej, tam sobie rozłupujemy w dół. Jeszcze 180 stopni piekarnik nie stworzył, ale myślę, że już około 120 będzie. Cały czas obserwuję, tak jak mówiłem, tutaj tą czarną gumę. Czy zmienia swoją jakby konsystencję na bardziej taką szklaną, że tak powiem, płynną. Ja już przygotuję sobie te stanowisko z kamerą w taki sposób, żebyście widzieli, jak to będzie za jakieś 5 minut, gdy wyciągnę reflektor, jak będę to rozłupywał. Ok, czuć już blisko piekarnika minimalnie gumę plastik, tak więc ja już wyciągam reflektor i obserwujcie. Ok, reflektor już jest gorący. Teraz spróbujemy już go ogarnąć. Gorący, gorący.
Spróbujemy go już rozłupać. Chociaż nie będzie to proste, ponieważ jest naprawdę bardzo gorący. Spróbujmy z tej strony. Ok, już wychodzi reflektor. Od tej szerszej tylnej strony jest najłatwiej, ponieważ jakoś tak najłatwiej po prostu chwycić. Tak więc, o, troszeczkę się ogumiłem i zobaczcie. Chwytać za ten przeźroczysty uchwyt i ciągnąć. Tu jest taki zaczep plastikowy, więc łatwo podważyć tak palcem. Zobaczcie. Ok, powoli wychodzi. Ok, wyłaź. Nie jest to takie proste, jak myślałem, ale idzie. Guma się zrobiła już po prostu bardziej gumowa. Nie wiem, czy widać, zaraz zobaczymy, czy widzicie w ogóle, co robię. Ok, może tak zrobimy. Oczywiście pamiętajcie, żeby inne zaczepy plastikowe przeźroczyste też odpinać, bo nie ciągnijcie, gdy tych niżej położonych zaczepów też nie odczepicie, no bo wtedy, jak sami rozumiecie, to nie ma sensu. Ok, rozłupałem już prawie cały. Już Wam pokażę zaraz efekt. Zobaczcie, ta guma tutaj już jest cała mięciutka, ona się odchyla. Pamiętajcie o tych zaczepach. Jeżeli ich nie odczepicie, to oczywiście efekt waszych prac będzie mizerny. Ok, lepiej tak w kierunku dołu kierować, o tak, w ten sposób, jak otwieracie, żeby te kawałki gumy, które są, nie przykleiły się do odbłyśnika. Ok, tak sobie to zrobię teraz.